Hejka, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku z serii Co jem w ciągu dnia. Dalej jestem na redukcji, chociaż miałam lekką przerwę, byłam na wakacjach i przed wakacjami weszłam na zero kaloryczne. Na wakacjach w ogóle jakby nie liczyłam kalorii, nie przejmowałam się tym, ile jem, po prostu słuchałam swojego organizmu, też chciałam jak najwięcej spróbować. Natomiast wróciłam do Lublina i ponownie wchodzę na redukcję. Ja w lecie żyję dla truskawek, codziennie jem truskawki. <laughs> Po prostu w różnych kombinacjach, ale mimo wszystko taka moja najbardziej ulubiona to są po prostu kluski z truskawkami od dzieciństwa. Kocham. Teraz zrobię deser, który zjem na śniadanie. Ogólnie nie będę mówić, że to jest mój przepis, że ja go wymyśliłam. Znalazłam go na TikToku. Dziewczyna, która robiła właśnie ten deser, to jest marcia.health. Ponad 10 tysięcy osób zapisało sobie tego TikToka, także stwierdziłam, że chcę to spróbować zrobić. Chcę go zrobić właśnie w formie takiej śniadaniowej, dodać troszkę rzeczy, tak żeby to było bardziej takie pożywne na rozpoczęcie dnia. Natomiast sam przepis jest banalnie prosty, składa się z dwóch składników, chociaż ja jeszcze dodam trzeci, czyli truskawki. I idealnie się składa, dlatego że jest to posiłek, deser, który musi stężeć, a ja muszę zaraz wychodzić, ogarnąć kilka rzeczy na mieście, między innymi też pojechać na zakupy. Zaraz sobie wypiję też kawę z odżywką białkową i też Wam pokażę, jak to robię. Zaczynamy. W ogóle najlepsze jest to, że kompletnie bez planowania mam wszystkie składniki i tą galaretkę to ja chyba kupiłam jeszcze ze 2 miesiące temu. Galaretka truskawkowa, skyr, tutaj mam takie duże opakowanie, 330 gram i trochę truskawek. Gotuje mi się woda w czajniku, także w międzyczasie umyję truskawki. 500 ml wrzątku przelewam do naczynia, można też to zrobić w garnku. Do tego dodaję całą zawartość galaretki i mieszam, aż się ona po prostu rozpuści. Dodaję teraz do tego całe opakowanie skyru i mieszam. Dobra, w ten sposób to wygląda. Ogólnie powiem Wam, że polecam rozrabiać to w trochę większym naczyniu, gdzie zakres, że tak powiem, mieszania jest większy, dlatego że tutaj muszę uważać po pierwsze, żeby nie wylać, a po drugie chcę wszystko dokładnie rozmieszać.
Natomiast myślę, że w ten sposób jest już ok. Tutaj mam 100 gram pokrojonych na ćwiartki truskawek, także dodam do całej masy. Odstawiam teraz całość do wystygnięcia i jak wystygnie, to wstawię do lodówki, żeby ta galaretka stężała. Ale spróbowałam tej masy i ona dosłownie w smaku smakuje jak danonki truskawkowe.
Zrobię teraz obiecaną kawę. Zaczynam od tego, że do kubka wsypuję 30 gram odżywki białkowej. Jeżeli chodzi o samą kawę, to możecie dodać taką, jak lubicie. Czy to parzycie ją, czy robicie w ekspresie, czy macie kapsułki. Ja akurat mam kapsułki, więc po prostu jedną kapsułkę sobie robię i później przelewam właśnie tutaj do kubka z odżywką białkową.
Jeśli chodzi o samą odżywkę, to ta, którą ja tutaj mam, to jest KFD i jest ona o smaku czekolada malina. Natomiast mam też odżywkę o smaku latte, tylko że już mi się kończy, więc stwierdziłam, że po prostu z tej zrobię. Ale z tej też wcześniej robiłam i jest <laughs> bardzo dobra. Ogólnie to może być odżywka jakakolwiek, jaką wy lubicie, jakikolwiek smak, czy to waniliowy, czy to karmelowy. Tak naprawdę wszystko zależy od Waszych preferencji. Mi te dwie osobiście bardzo smakują. Obecnie kapsułki, jakie mam, to są te Lungo i akurat ta kawa, ona nie ma kalorii. Ogólnie kawa sama w sobie nie ma kalorii, czarna kawa. Zazwyczaj kawa z mlekiem to po prostu są kalorie, w sensie mleko to są kalorie, także to Lungo to jest 0 kalorii. I teraz tak, zazwyczaj robię to nad zlewem, żeby po prostu nie pobrudzić. Wlewam pół szklanki tej kawy i takim spieniaczem do mleka, ten akurat jest z Lidla, po prostu spieniam całość na gładką masę. Ona wtedy jest taka właśnie troszkę spieniona, ale też taka jakby rozpływająca się w ustach, nie czuć w ogóle tych grudek odżywki białkowej. I dolewam teraz resztę tej kawy.
To jest tak naprawdę wszystko, cały sekret. Pięknie to wygląda.
I ja taką odżywkę białkową sobie robię zazwyczaj, gdy trenuję z rana, jak na przykład o 8 już jestem na siłowni, to po prostu wcześniej o 7 w domu sobie wypiję kawę i tak naprawdę trenuję tylko na tej kawie. I to jest po prostu dla mnie taka opcja, żeby nie iść na pusty żołądek na siłownię, żeby jednak chociaż odrobinkę coś tam było i później jak wracam do domu, to jem normalnie już śniadanie. Natomiast jest to też super forma w momencie, gdy właśnie jesteście w biegu, żeby szybko coś też przełknąć, że tak powiem, ale też oczywiście, żeby podbić białko w ciągu dnia, to właśnie w formie takiej kawusi polecanko.
Nasz śniadanio deser wsadziłam do lodówki, mniej więcej 2 godziny tutaj będzie musiał odstać, akurat aż wrócę do domu.
Zrobiłam jakiś totalny szturm na targ. Oprócz truskawek, 2 kg, kupiłam jeszcze koperek, trochę młodych ziemniaków. Tutaj jest mniej niż kilogram, ale dla mnie to zupełnie wystarczy. Pół kilo czereśni i pół kilo fasolki szparagowej. Jeju, ja kocham fasolkę szparagową w ogóle naprawdę. Targ w ogóle w lecie to jest jakiś obłęd. Ja tam jestem gorzej niż, nie wiem, w sklepach z ubraniami czy z czymkolwiek, z butami. Jak ja widzę świeże warzywa i owoce sezonowe, to po prostu od środka aż mnie to kręci, normalnie jara mnie to. Wyjmuję deserek śniadaniowy. Kurde, nie. Jeszcze mi nie stężał całkowicie. Myślałam, że 2 godziny wystarczą, ale szczerze myślałam, że już będzie gotowy. Ale jak się okazuje, chyba najlepiej takie rzeczy, które muszą odstać, czy to na przykład sernik jednoporcjowy, takie rzeczy właśnie, które muszą odstać, nawet jakby to miało być 2 godziny, czy nie wiem, czy godzinę, czy ileś, to chyba i tak lepiej robić po prostu dzień wcześniej, na wieczór i mieć rano pewność, że wszystko jest gotowe, że w ogóle nie trzeba czekać na to śniadanie. Także taka mała rada ode mnie. W międzyczasie, jak czekam na tą skyrową galaretkę, to wezmę sobie takie ciastko jaglane. Ja je kupuję w Lidlu i wezmę je po to, żeby jednak to śniadanie miało trochę więcej wartości odżywczych, żeby to nie były same cukry proste z białkiem. Tak rozdrobnię sobie to ciasteczko. Pół dam na spód, pół dam na wierzch. Jego skład to, słuchajcie, płatki jaglane, pasta z orzechów arachaidowych, błonnik z korzenia cykorii, nasiona szałwi hiszpańskiej, czyli chia i sól himalajska. I to jest wszystko, więc tutaj jest trochę białka, trochę tłuszczy, błonnik. Także myślę, że razem z tamtymi truskawkami, z tą galaretką i ze skyrem zrobi się z tego takie całkiem pełnowartościowe śniadanie. Dobra, robię test. To identycznie smakuje jak danonki truskawkowe. I ja teraz do śniadania przełożę sobie pół porcji tego. Drugie pół po prostu przetestuję, jak trochę bardziej stężeje. Ale teraz już jestem na maksa głodna, więc po prostu zrobię to, co trzeba zrobić. Nie no, zdecydowanie ten deser potrzebuje więcej niż 2 godzin. Dałam na wierzch jeszcze kilka truskawek do dekoracji i tak to wygląda. Idę jeść.
W ogóle słuchajcie, policzyłam kalorie i cała ta ogromna porcja w tym szklanym naczyniu razem z truskawkami, które dorzuciłam, tam było chyba 100 gram truskawek, to jest 540 kalorii. I uwaga, 50 gram białka. Po prostu perfekcja. A jak ja sobie tutaj wzięłam mniej więcej, chciałam połowę, ale chyba wzięłam mniej niż połowę, dlatego że mi się to rozpływało. To powiedzmy, że wzięłam, nie wiem, 1/3. Do tego dołożyłam to ciasteczko, które ma około 200 kalorii, jeszcze trochę truskawek, czyli tam około 450-500 kalorii. Do tego pełnowartościowe białko, tłuszcze, cukry. Fajna taka letnia opcja właśnie na albo jakąś przekąskę, albo śniadanie, albo deser. Sztos. Przebrałam się, jeszcze kolczyki ściągnę, bo lecę zaraz na trening, na siłownię, ale zanim to muszę <laughs> jeszcze coś zjeść. W ogóle tak myślałam, co ja mam Wam pokazać na obiad? W sensie zaczęłam rozkminiać, że a może zrobiłabym taką sałatkę, bo w sumie kilka dni temu robiłam taką bardzo dobrą sałatkę z kurczakiem i też z truskawkami, ale stwierdziłam, ja pierniczę, tak mi się chce ziemniaki zjeść z koperkiem i z kefirem. Jako że właśnie wcześniej kupiłam na targu, to po prostu tak zaczęło za mną to chodzić, że ja dzisiaj pokażę Wam, jak jem ziemniaki z koperkiem <laughs> i kefirem. I chyba zrobię do tego wege mięso, bo mam gyrosa. Do tego ojejku. Nie, no robię to, sorry. Ale chciałam serio zrobić coś takiego, wiecie, wow. Ale sorry, ugotowane ziemniaki z kefirem i koperkiem myślę, że każdy z nas jadł. Mało innowacyjne. By the way, wyciągnęłam tą galaretkę. Coraz gęstsza, ale wciąż taka, powiem Wam, że jeszcze mogłaby trochę postać. A od 8 rano mamy prawie 14. 6 godzin. Nastawiłam ziemniaki, nawet ich nie obierałam, bo to są młode ziemniaki, tylko dokładnie je obmyłam z ziemi. Teraz wezmę się za posiekanie koperku. Fun fact, całe dzieciństwo nienawidziłam koperku, teraz sobie nie wyobrażam ziemniaków bez koperku. I zaraz też na patelnię wleci gyros, jak się tylko trochę ziemniaki podgotują. Ale wciąż mam opory do tych łodyg, jakby o to kocham, ale to raczej tego nie jem. Obowiązkowo kefir. Też od razu, szczerze mówiąc, tymi ziemniakami chcę trochę obalić mit na temat tego, że na redukcji w ogóle ziemniaki są bardzo tuczące. Absolutnie nie. Ziemniaki takie szczególnie, takie po prostu ugotowane, są naprawdę bardzo mało kaloryczne, a do tego są bardzo sycące, że naprawdę nie trzeba ich dużo zjeść i czujecie najedzenie. A jak do tego doda się jeszcze kefir, Koperek, wege mięsko. Nawet prawdziwe mięso. W sensie ja w ogóle, jeżeli chodzi o wege mięso, to lubię tego gyrosa, lubię też te buraczane kotlety. Jeszcze kiełbaski są ok, ale ten gyros chyba jest takim jednym z moich ulubionych, szczególnie pod względem smaku. Dobra, daję dosłownie odrobinkę masełka. Wjeżdża kefir, koperek, szczyptę soli i gotowe. I ja nie mogę, tak mi ślinka leci. Szczerze, ja to chyba jestem największą fanką robienia szybkich dań, zresztą jak możecie zobaczyć, bo serio, tutaj to aby tylko zaczekać, aż ziemniaki się ugotują.
Because you get some anesthesia, of course.
Wykupiłam Disney Plus i oczywiście <laughs> oglądam Kardashianów. Cały ten najnowszy sezon, który jest już właśnie jakby nie robiony przez E, tylko przez Disneya. Jestem już na 4. odcinku. Ej, dobra, wzięłam sobie jeszcze z lodówki, wyciągnęłam ten deser i powiem Wam, że jak on już tak stężał, to serio jest to zarąbista opcja właśnie na taki deser niskokaloryczny, a wysokobiałkowy. Nawet po obiedzie, żeby sobie tak trochę skubnąć. Dajcie znać, czy u Was się mówi makaron z truskawkami, czy kluski z truskawkami. Ja od dziecka pamiętam, że u mnie mówi się kluski z truskawkami i w ogóle na makaron mam wrażenie, że dosyć często mówimy kluski. Ja jestem z Lubelszczyzny i także tak to u nas wygląda. Natomiast wiem też, że jest wersja z ryżem. Osobiście, nie wiem, może z raz w życiu jadłam z ryżem, może ze dwa, jak po prostu ryż był gotowany. Raczej dla mnie to są kluski z truskawkami. Zresztą ja pamiętam, jak byłam mała z moim bratem, mówiliśmy nie kluski z truskawkami, tylko truski z kluskawkami. Amazing, I know. Ogólnie zasada jest bardzo prosta, wręcz banalna, bo tak naprawdę klasyczny makaron z truskawkami, to ten sos truskawkowy to są truskawki, śmietana i cukier. I to jest wszystko. Tylko moja wersja to jest wersja troszkę bardziej pełnowartościowa, niekoniecznie mniej kaloryczna, może odrobinkę, natomiast jest to wersja, która ma trochę więcej białka, mniej cukru, jest równie pyszna, nawet nie wiem, czy bym nie powiedziała, że pyszniejsza niż śmietana i cukier. Także już Wam pokazuję całą magię <laughs> tego dania. I słuchajcie tak, truskawki, tutaj ja mam około pół kilo, stevia zamiast naszego cukru, jako właśnie słodzik, skyr,
Już dobrze Wam znany. Mam jeszcze kefir, którego odrobinkę dodam, żeby po prostu to bardziej przypominało właśnie śmietanę. I świderki. Ja mam akurat makaron durum, czyli też taki makaron bardziej pełnowartościowy. Także woda na makaron już się gotuje, a ja biorę się za sos. I wiecie co? Ja tak naprawdę się zastanawiam, czy w ogóle jest co tutaj pokazywać, ponieważ to nie jest żadna sztuka. Biorę skyr, tak mniej więcej około 150 gram. Do tego daję odrobinę kefiru i około 7-6 pastylek słodzika. To po prostu musi być słodkie, tak jak kluski z truskawkami są słodkie. Po prostu to musi dobrze smakować. I teraz tak, ja osobiście najbardziej lubię czuć kawałki truskawek właśnie w tym makaronie, więc najlepiej, co mi się sprawdza, to jest taki tłuczek do ziemniaków. Natomiast u siebie w mieszkaniu nie mam tłuczka do ziemniaków, także wezmę blender i tak delikatnie spróbuję to zblendować, żeby jednak pozostawić te kawałki truskawek w środku. Dobra, moim zdaniem ten kolor nie jest wystarczająco taki jasno-różowy, więc ja trochę dodam jeszcze skyru. Wtedy też ten smak będzie lepszy, on nie będzie taki kwaskowato-truskawkowy, tylko będzie troszkę bardziej taki kremowy, bym powiedziała. Czyli mniej więcej tak jedną, półtorej łyżki dodam jeszcze. Widzicie, ten kolor musi być taki jak tutaj po środku. Makaron się już gotuje, gotuję go tak około 7 minut, to też zależy, co jest na opakowaniu napisane. W każdym razie gotuję go al dente, żeby był ugotowany, ale nie był rozgotowany, nie był taki super miękki. Makaron al dente przede wszystkim lepiej się trawi, ale też zachowuje więcej właśnie wartości odżywczych. A tak wygląda nasz sos. I jedna bardzo ważna kwestia. Jako że ja dodałam stewię, właśnie słodzik, zobaczcie. Tutaj nawet widać, jak się rozpuszcza. I chodzi o to, żeby ten sos chwilę sobie odstał, żeby właśnie słodzik zdążył się rozpuścić, żeby po prostu później przy jedzeniu nie spotkać takich kawałków właśnie stevii. Ona potrafi być lekko gorzkawa, także to zupełnie jakby jest niepotrzebne w tym pysznym daniu.
To jest moje życie, kocham to.
I w ten sposób to wygląda. Cała ta porcja ma niecałe 400 kalorii, a jakbym cały sos tutaj dodała, to by miało nieco ponad 550, także to wciąż po prostu jest naprawdę mało. A przypominam Wam, że zrobiłam ten sos z pół kilograma truskawek, także to jest naprawdę sporo. I dodatkowo ta porcja tutaj ma 25 gram białka.
Słuchajcie, jedna rzecz, której musicie spróbować, jeżeli jeszcze nie próbowaliście, to są pizze Donatello z Biedronki. Właśnie zrobiłam Matiemu 4 sery, sama też trochę skubnę, a tutaj jeszcze kupiłam wersję z szynką i serem i ta akurat jest bezglutenowa i bez laktozy i też jest bardzo dobra. W ogóle wszystkie te pizze są na maksa dobre. W miarę prosty skład, też fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o zawartość białka. Też w ogóle fajne jest to, że tak naprawdę wiecie dokładnie, ile kalorii jecie, zjadając na przykład pół pizzy albo całą. Także chyba sobie jeden kawałeczek skubnę. Ale wiesz co, chyba dobrze jej zrobiło, że ją tak przetrzymałam trochę. Jest taka juicy. Ten ser się tak fajnie ciągnie. Słuchajcie, ja zakończę ten film już teraz, tak naprawdę pójdę zaraz go montować. Mam nadzieję, że może chociaż trochę Was zainspirowałam moimi dzisiejszymi propozycjami, chociaż szczerze mówiąc są one bardzo banalne, bardzo takie klasyczne i raczej nie jest to nic wymyślnego, czego jeszcze nie widzieliście. No ale tak to wygląda. Czasem trochę bardziej kombinuję, a czasem to jest po prostu proste jedzenie, najprostsze na świecie, a szczególnie teraz latem, jak jest i dużo warzyw, i dużo owoców, to naprawdę korzystajcie z tego, co jest świeże i pyszne. Także tak, możecie pisać na dole, która z propozycji Wam się najbardziej podobała, co wypróbujecie, ale też możecie mi pisać swoje jakieś potrawy letnie, które powinnam ja spróbować zrobić. Także co, buziaki, pa pa!